Hej, cześć, siemanko, ja jestem Wariat i dzisiaj was witam w kolejnym odcinku z gry Brawl Stars na moim kanale. Także dzisiaj, jak mówiłem w poprzednim odcinku, mogą być dwa odcinki w jeden dzień, także nie ma mnie tu. Dobra, wbijamy 8000 pucharków i może 17 rangę na Barleyu, przynajmniej mam taką nadzieję. Przynajmniej mam taką nadzieję. Cyk, cyk, cyk. Cyk. Trochę odzyskałem se rangi na nicie, także ja idę się tam z nimi pobawić. A raczej z nim, bo on jest tylko jeden. I dead. I dead. I też problem. Nie, nie problem, nie problem, nie problem tam. Żaden problem, no malusieńki problem. A tym bardziej do załatwienia był easy. Wow, dwa perki psy. Bym poszedł po nie, ale tutaj są ludzie. Więc nie pójdę. Ale tak naprawdę to... No mamy już. 8000 pucharków. Piu, piu, piu. I kolejna liga, słuchajcie, kolejna liga będzie. O. Tutaj mnie zaskoczył. Ajajaj, ajajaj, dobra, plus 5 jest git. 17 ranga Barley, jest dobrze, jest gites. I kolejna liga. Boże, jak ja to chciałem. 8000 pucharków. Najpierw to małą sobie otworzymy. Bilet na wydarzenie i spoko. Ja się teraz modlę, dosłownie się teraz modlę. Może tego nie widzicie, ale się modlę, naprawdę się modlę. Bo jeszcze na odcinku nie dropnąłem postaci. No a miałem już kilka okazji. No a chcę w końcu zdobyć. Chcę w końcu mieć tą nową postać jakąś fajną. Znaczy, no nie musi być fajna, tylko żeby była, żeby była.
Żeby była. Słuchajcie, ile będzie rzeczy, ile będzie? Nie, ja se zasłonię, ja se zasłonię. Pewnie jest 5, znając życie. No dlaczego? Nie, no. 50 klejnotów. No, dobra, 50 klejnotów też. No nie wierzę. Może za 9000 mi coś dropnie. Chociaż wątpię. A potem 10 tysięcy. I kolejna liga. Ale jestem w lidze fajnej. Dobra, więc ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć.